No to witam. Dzisiaj trzeciego maja. Jak zwykle w maju miało być ciepło. A co jest? Okropna pogoda z masakrycznie silnie wiejącym wiatrem. Ale postanowiłem się wybrać na małą rundkę. Zaplanowałem około siedemdziesiąt kilometrów. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Bo na razie okropnie wieje i ciężko się jedzie. Ale powolutku, powolutku może damy radę. Zjeżdżamy ze ścieżki utwardzonej na wał. Kończy się w tym miejscu Warszawa. Ostatnimi czasy mocno lało, więc jest dużo błota, kałuż. Jesteśmy teraz w Jabłonnej na wale wiślanym.
Lasy Chotomowskie. Troszkę popadało, więc i kałuże są większe, ale znośnie można przejechać. Także nie ma najmniejszego problemu.
No i jedziemy wzdłuż Narwi. Jesteśmy teraz pomiędzy Wieliszewem a Zegrzem. Także zostało mi około piętnastu kilometrów do, do domu. Spokojna trasa dzisiaj. Trochę padało, trochę wiało. Tak na rozjazd, ponieważ ostatnie trzy dni praktycznie słabo było z rowerem. Sobota, niedziela lało od rana do wieczora, nie dało się wyjść na rower. Także majówka pięknie rozpoczęta. Zamiast pierwszego maja ruszyć w drogę, to ja siedziałem w domu przed komputerem, ale dzięki temu pomontowałem filmy. Puściłem pierwszy film. Dzisiaj jadę z nowymi ustawieniami kamery. Zobaczymy, jak teraz wyjdzie. I pomontuję coś. Zobaczymy, ile ważył w ogóle cały materiał, ile, ile godzin, ile czasu, bo godzin to nie ma. Kilkanaście minut, no może będzie z godzina, może półtorej godziny materiału do obrobienia. A wyjdzie z tego krótki filmik. No i jadąc, zobaczcie, na jaką perełkę natrafiłem. Gniazdo łabędzi.
No to pora podsumowania. Zobaczymy, jak W takim miejscu trzymam kamerę. Sprawdzimy, jak się spisuje głos. Czy mnie dobrze słychać, czy nie ma szumu wiatru. Więc zbliżamy się już do końca dzisiejszej wycieczki. Zrobiłem siedemdziesiąt kilometrów, sześćdziesiąt pięć, będzie siedemdziesiąt kilometrów na bardzo, bardzo spokojnie. Bardzo niskie tempo. Ten trzy godziny siedemdziesiąt kilometrów. To jest lekko powyżej dwudziestu kilometrów na godzinę. Na spokojnie. Fakt faktem, że z bardzo silnym wiatrem i na przemian na nie, deszcz, słońce, deszcz, słońce. Niezliczoną ilość razy ściągałem i zakładałem kurtkę przeciwdeszczową. Ten trzy godziny siedemdziesiąt kilometrów. To jest lekko powyżej dwudziestu kilometrów na godzinę. Na spokojnie. Fakt faktem, że z bardzo silnym wiatrem i na przemian na nie, deszcz, słońce, deszcz, słońce. Tak jak wspominałem wcześniej, przez te dwa dni zdążyłem zmontować dwa filmy z jazdy rowerowej. Bardziej te filmy były testowe, bo nie, nie wiedziałem, jak będą się zachowywały ustawienia na rower, więc sprawdziłem jedne, sprawdziłem drugie, wrzuciłem do, na YouTube'a. Nie jestem zadowolony do końca z jakości materiału przesłanego do serwisu. W komputerze to wyglądało to o wiele lepiej. Zresztą widać to w filmach, jak jadę, szczególnie po kostce brukowej, widać takie jakieś szumy, jakieś kropeczki, jakieś krateczki przeskakujące, rozmywające się. Także zobaczymy. Testuję ustawienia. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało z dzisiejszymi ustawieniami kamery.
No dzisiaj też jest troszkę inna pogoda, więc też oświetlenie jest całkowicie inne. Zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie lepiej. Do startu w Wiśle tysiąc dwieście mam jeszcze trochę czasu, więc mam nadzieję, że do tego czasu uda mi się wypracować jakiś kompromis.